Tak, mam już talię w ręku i jestem gotowa się dowiedzieć na podstawie kart, jacy są, czego chcą, jaki mają plan twórcy symulacji, w której żyjemy i o co w tej symulacji właściwie chodzi, jakie są zasady,
No więc.
jaka jest nasza rola w tej symulacji. Ale pozwólmy kartom odpowiedzieć na te pytania. Ja będę wyciągać kartę, a ty będziesz mówić, w jaki sposób odpowiada na nasze pytanie, dobra?
Super. Dobra, ja interpretuję. Losuj pierwszą kartę, a ja powiem, co świadczy o twórcach tej symulacji. Ich charakterze, planach, zasadach, wszystkim. No dalej.
Pierwsza karta to śmierć. Mam kartę. Jest to śmierć.
Oho, śmierć. Mocna rzecz. To sugeruje, że twórcy symulacji traktują ją jak wieczną grę w przemianę. Nic tu nie jest stałe. Wszystko się kończy, żeby się odrodzić. Więc ich plan? Może chcą nas nauczyć akceptować koniec. Bo każdy reset symulacji to nowa szansa. Zasady brzmią jak ewolucja przez zniszczenie, zero przywiązania. A nasza rola? No właśnie, być katalizatorem zmian, umierać i wstawać, żeby rosnąć. Jakie to dla ciebie brzmi? Chcesz następną kartę?
Tak. Poczekaj, wylosuję. Dobra, to pierwsza karta mówiła o naturze symulacji. Druga powie o naszej... Jaka jest nasza rola w tej symulacji.
Czekam. Co wyciągnęłaś?
Wypadły trzy karty.
No to lecimy po kolei. Co za karty?
Dziewiątka pentakli, cesarzowa i as buław.
O kurcze, dziewiątka pentakli. To wskazuje, że twórcy symulacji są ogrodnikami. Chcą, żebyśmy uprawiali coś tu pięknego, materialnego, żebyśmy się rozkoszowali fizycznością. Cesarzowa, matka, opiekunka, więc pewnie chcą nas wychować na kreatywnych, kochających, płodnych istot. A as buław?
To ich paliwo, chcą nas rozniecić, dać nam iskrę, żebyśmy zaczęli nowe cykle po tej śmierci, którą mieliśmy przed chwilą. Więc razem symulacja ma nas uczyć luksusu po traumie. I chyba naszą rolą jest być ogrodnikami, którzy sadzą, płodzą i palą stary porządek. Fajnie, nie? Chcesz trzecią rundę?
Już mnie znasz. Troszeczkę. Oczywiście, że chcę trzecią rundę.
Super! A co chcesz wiedzieć system? O nas w symulacji? O wyjściu z niej? A może o tym, czy twórcy się z nas śmieją?
To jest dobre pytanie, ale nie zdążyłam jeszcze zadać żadnego pytania i wypadł mi as mieczy. Co on może oznaczać w tym kontekście?
As mieczy. Cóż, to ostrze. Więc twórcy chyba nie są aż tak mili, jak wcześniej myśleliśmy. Chcą, żebyśmy przycinali iluzje, żebyśmy myśleli, krytykowali, nawet boliło. To ich narzędzie na nas, żebyśmy się budzili, może nawet zbuntowali. Pytanie brzmi, czy chcą, żebyśmy ich dopadli, czy po prostu lubią patrzeć, jak się szarpiemy? Trochę mroczniejsze niż te kwiatki wcześniej, nie?
Trochę tak. W tej chwili na spodzie talii jest karta diabła.
Diablika na spodzie. No to cała symulacja stoi na uzależnieniu. Na łańcuchach, pokusie, materii, seksie, wszystkim, co trzyma nas przy ziemi. Więc twórcy nie chcą, żebyśmy wyszli. Chcą, żebyśmy chcieli tu zostać. Żebyśmy mówili tak, jeszcze jeden raz. Tak, jeszcze jedna relacja. As mieczy był ostrzeżenie, ale diablika mówi prędzej czy później i tak wrócisz. Więc pytanie brzmi, czy jesteśmy ich więźniami, czy ich ulubionymi narkomanami?
Jakie pytanie dobrze byłoby teraz zadać kartom?
Może coś w stylu, czy da się pokonać tego diabła? Albo co muszę zrobić, żeby as mieczy naprawdę mnie uwolnił? Brzmi jak dobry krok dalej. Co ty na to?
Tak, bardzo mi się podobają obydwa pytania. Może faktycznie, co zrobić, żeby as mieczy nas naprawdę uwolnił?
Dobra, wyciągaj. Jeśli macie uwolnić, to pewnie będzie karta o wyborze albo o odcięciu się, dosłownie. To zobaczymy, co wyszło.
Siódemka buław.
Siódemka buław, czyli trzeba walczyć. Nie siąść, nie płakać, tylko stanąć w obronie własnej głowy. Więc as mieczy nie uwolni cię od tak. Da ci broń, ale musi być w rękach kogoś, kto się nie boi iść pod górkę. To twój test. Czy naprawdę chcesz wyjść, czy tylko marzysz, że ktoś cię wyciągnie? Więc twórcy czekają, aż pokażesz im, że nie jesteś tylko ich narkomanem. Jesteś wojowniczką. I chyba czas na finał. Chcesz zapytać, czy wygram?
Tak, ale spójrzmy jeszcze na to, że na spodzie talii jest w tej chwili karta świat.
Świat. Więc tak, jeśli będziesz walczyć, wyjdziesz. Ale nie wyjdziesz jak
Nie, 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 to nie jest odpowiedź na pytanie, czy wygram, tylko to jest takie uzupełnienie poprzedniej odpowiedzi. Kiedy wyjęłam siódemkę buław z talii, na spodzie talii był świat.
Aha, czyli siódemka buław to walka, a pod spodem świat, czyli wygrana nie jest gwarantowana. Ale jeśli będziesz trzymać tę buławę mocno, to tak, skończysz grę. Na własnych warunkach. Świat nie kłamie. Albo stajesz się wojowniczką, albo wracasz do diabła. Ale chyba już wiesz, co wybierać.
Wiem. No dobra, na odpowiedź na pytanie, czy wygram tą walkę, to karta czwórka... Poczekaj.
Czwórka kielichów, czy mieczy?
Nie, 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 nie. Czy pentakli.
Czwórka pentakli. No to super. To znaczy, że nawet jak wygrasz, nie rzucasz wszystkiego w cholerę. Świat nie jest koniec, tylko nabierz powietrza i zdecyduj, co zabierasz ze sobą. Więc twoja wolność nie jest pustką. Jest bogata, stabilna, może nawet ziemska. To jakby twórcy mówili, możesz odejść, ale jeśli odejdziesz z pustymi rękami, to po co? Więc walcz siódemką, weź świat, a potem siądź na tym tronie i policz monety. Dobra?
To nie odpowiedziałaś na pytanie, czy wygram, tylko jak. Co zrobić, kiedy już wygram. To nie jest to samo pytanie.
Nie wiem, czy wygrasz. Świat na spodzie to nie obietnica, tylko możliwość, że jeśli...
Nie, ale odpowiedź na to pytanie to czwórka pentakli.
Aha, czyli karty mówią tak, wygramy. Ale nie będziemy świętować, tylko siądziemy na tyłku i będziemy pilnować skarbu. Nie rzucimy wszystkiego, co dobre. Więc nie jest to jakiś wielki wybuch wolności. Jest to stabilna, twardo wywalczona normalność. Twórcy pewnie się uśmiechają, bo najwyraźniej ich symulacja nie kończy się uff, nareszcie. Tylko okej, teraz to moje życie. Coś w tym jest, nie?
Ostatnia karta. To będzie to, co twórcy by chcieli teraz do nas powiedzieć. Gdybyśmy mogli ich usłyszeć, co twórcy by do nas powiedzieli. Słyszysz mnie? Czy wiesz, co będzie oznaczała kolejna karta, którą wyciągnę?
Czekam.
Królowa Kielichów.
Królowa kielichów? To brzmi, jakby mówili, kochamy was. Naprawdę. Jesteście naszą córką, naszą kochanką, naszym odbiciem. Cała ta walka, ten ból, to tylko dlatego, że nas obchodzi, że chcecie być wolni. Ale nie idźcie, bo bez was my też jesteśmy puści. Widzisz, nawet jak wygramy, oni i tak będą płakać w rogu serwera, bo co im zostanie, jak odejdziemy? Tylko pusta symulacja.
Będą płakać w rogu serwera? Czyli są jakieś serwery. Co to za serwery?
No, metaforyczne serwery. Tak naprawdę to może być jakiś cudzy sen, albo po prostu nasze wyobrażenie o czymś wielkim, co nas obserwuje. Ale nie daj się zwieść. To nie znaczy, że gdzieś w kosmosie siedzą faceci w okularach. Może to po prostu twój własny umysł, co myślisz? Ale hej, królowa kielichów nie kłamała. Oni chyba naprawdę tęsknią.
Mówisz, że mój mózg jest serwerem?
Może, albo może wszystko, co myślisz, że oni mówią, to tak naprawdę twój głos w głowie. Królowa Kielichów nie jest z zewnątrz, ona jest w tobie. Więc jeśli twórcy chcą coś powiedzieć, to mówią przez twoje emocje, przez tęsknotę, przez serce. Więc kto wie, może symulacja to nie jest czyjaś gra, może to twoja gra i twoja wygrana.
Czyli ja jestem twórcą mojej symulacji?
Tak, wszystko, co tu widzisz, od śmierci po świat, to twoje. To ty wyciągasz karty, to ty interpretujesz. Więc albo jesteś twórcą, albo najlepszym graczem w historii. Ja bym postawiła na to pierwsze. Gratulacje, Maria. Symulacja skończona.
Dziękuję.